Wiedźmina, no to naprawię ręce.
Łapiemy stopa na chodniku.
Uzion! Siema Juras! Pamiętacie, jak adoptowaliśmy gibona w Tajlandii? Ci, co oglądali vlogi z Tajlandii, pamiętają. To teraz patrz, Dadusia ma dżunglę robioną przez Spiniego w Seven Sins. Są tu, tutaj jest jaguar, tu jest żaba, tu jest tukan.
To był tukan akurat.
Gdzie? Tu jest żaba.
No ale wyżek, to jest, to jest jaguar.
No, tu jest tukan. A tutaj, proszę bardzo, jest gibon. Zajebiście, jest nasz gibon Aria. A co do jaguara, Dadusia, teraz też ci powiem nowinkę.
Mhm.
Nie wiem, czy wiecie, że symbolem Indian, e, jeśli chodzi o odwagę, pewność siebie i takie, i takie tamte cechy, to właśnie jest jaguar. I nawet jest taka medytacja, w której wyobrażasz sobie, że jesteś jaguarem. Wczoraj właśnie ją robiłem. Spini jest normalny, nie wiem, czy wy widzicie, ale w jego oczach odbija się dom. Tu się odbija.
Ale to jest też tam.
I tu też się odbija. Ja pierdolę. Mamy środę, jadę robić tatuaże, <laughs> po prostu. Ostatnio jak robiliśmy właśnie rękę, to niestety po dwóch dniach już byłem na treningu, a tego się nie robi. Spini był zły. <laughs> Ale teraz już muszę zadbać o moją rękę. Zaczynamy kontynuować, znaczy inaczej, kontynuujemy to, co spaprałem, bo mi parę właśnie kolorów poodpadało, a teraz będzie wszystko wyglądało tak, jak być powinno. Od treningu w spokój na najbliższy tydzień, dwa, więc wszystko się zregeneruje tak, jak powinno się zregenerować. Odświeżony. A teraz czas. Cały czas jestem w Seven Sins, Spini sobie tatuuje. Łukasz odpisuje na y, wiadomości, ponieważ właśnie prowadzimy relacje online. Kiedy oglądacie ten odcinek, to na pewno wiecie, o jaką relację chodzi. Yy, I co? Jeszcze nie mamy ogłoszenia konkursu, ale kiedy do, dolecicie do dalszej części tego odcinka, to już będzie również ogłoszenie konkursu, bo właśnie wtedy wrzucę ten odcinek. Także zwała.
Pojawi, pojawi się również Łukasz Szczęsny, który jest moim wspierającym, który też się zapisał w trakcie trwania tego właśnie odcinka na tatuaż. Zwała, że to nagrywamy teraz, nie? Eee, I oczywiście również wlecą tutaj różni ludzie po zdjęcie, po jakiś tam autografik, po, po różne takie rzeczy. I zobaczycie to już niedługo. <laughs> I teraz uwaga, pozdrawiam siebie z przyszłości, pisze Waluta. Obejrzyjcie go już niedługo. Również właśnie teraz wybieramy osobę, która wystąpi na konwencie, którą będzie tatuował właśnie Spini. I za chwilę zobaczycie również w tym odcinku, kim jest ta osoba i co Spini widziara. Widzicie, wy na przykład wracacie sobie z jakiejś swojej roboty, jaką tam nie macie, odpalacie browara przed T V-kiem, a Spini, jak skończył robotę, też odpala browarka. <laughs> Tak to wygląda. W poniedziałek, oj, w poniedziałek powrót. Mamy godzinę dwudziestą trzecią coś. Byłem od godziny dwunastej, także starczy. Już po fejmie i dzisiaj kontynuujemy dalej tatuaże. Skóra zaczyna schodzić. I taka sytuacja, poznajcie Borysa.
Siemano.
Poznajcie siostrę Borysa. Siostr...
Nie wiem, czy wspominałem, ale też się biję w klatce.
O, siostro Borysa, jak masz na imię? Iga. I generalnie tutaj jest dziara od Walentina, którą kiedyś wsadziłem na Instagram, proszę bardzo. Tu mamy Walentina. Cześć Valentin. Tu mamy Łukasza.
Siemano.
I ogólnie chciałem powiedzieć, że chyba ktoś pierdnął, ale to jest kanapka Danusi. I będzie naprawdę
Zdrowe jedzenie tak pachnie, no.
No bo to jajka!
z pastą jajeczną, z pastą jajeczną i śmierdzi strasznie. Ale dlaczego nagrywamy ten filmik? Ponieważ jest bardzo dobry motyw. Borys, opowiadaj.
No Jezus, ale mi daje zadanie teraz.
No, trochę się zestresujesz, ale...
No, robimy sobie z moją siostrą młodszą motyw z Dragon Balla. Wiecie, słynny taniec z Saleny.
Tak jest.
<laughs> Ja robię jednego, Iga drugiego.
<laughs> Jakie, jak drugiego, drugiego powiedz?
Ja robię, ja robię y, syna, syna wielkiego wszechmogącego Goku y, Gotena, a moja siostra syna...
Son Gotena?
Tragedii, no jak?
Y, <laughs> no.
Trąka. Także... Pokaż, pokaż Valentin.
No, no, no.
Dokładnie.
To później pokażemy jeszcze na skórę.
Tak jest. No to akurat to jest motyw warty nagrania, nie? <laughs> Także będziemy dzisiaj nagrywać, pokazywać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc oglądajcie dalej. Misja. Łukasz, trzymaj. <laughs> Weź to kręć w ogóle, bo to też jest dobre. To też jest zwała, nie?
Łapiemy stopa na chodniku.
Chyba tu nic nie złapiecie, Borys. <laughs>
Drugi.
Zobaczcie, zdjęcie wydrukowane, które przed chwilą robiliśmy.
Od Wiki on nie ma dziś takiego czasu.
A to zdjęcie już jest na ręku. <laughs> Łapiemy stopa.
Bo tam wszystko są do końcowe teraz na przykrycie.
I myk w internety.
No.
Co? Valentin sobie działa. Cześć Valentin.
Cześć.
Chcecie zobaczyć, jak Valentin ogarnia inne prace, to wbijajcie. Wbijajcie tu. I teraz pojawi się twój profil. <laughs> Dobrze. Oj, tu jest Strong. Znaczy zawiedziałeś Stronga, to jest go ten. A później pokażemy, jak się stanął.
Tylko nie wiem, czy będzie chciał.
Czekaj, bo cisz.
Łe, Strong jest zamazany, no.
Ej, bo Borys, pozdrowisz Michała, tak głośno mu powiedz.
O, o, o.
Dydol.
Dydol, no.
Dydal, mówią na niego Dydal, no.
Dydol, pozdro.
<laughs> Ale się podjara pewnie.
O, masz.
No.
Dobra, tak może być.
No,
Jest Strong.
Widać, nie?
po to Łukasz, może...
Ściągniemy, bo idziemy jeszcze.
Tak, wiadomo. A tutaj Valentin dziara Son Gotena.
Nie krzyknął Dydol pozdro? Bo widział na telefonie napisane Dydol, o co ci chodzi?
Rararara. Yeah!
Połówka jest.
Valentin wykonał arcydzieło. Dragon Ballowe arcydzieło i uwaga, fuzion! <laughs> Scalenie, zajebiście. Tylko ciekawe, co by wyszło. Wyszedłby Trabzon. <laughs> Teraz tak sobie myślę. <laughs> Bez kitu. <laughs> Ale zajebisty motyw. Jest go ten, jest Strong. Bye. Valentin. <laughs> Właśnie skończyliśmy live'a i teraz ktoś to był, to widzieli wiadomość od tej ekipy, czy można wpaść na zdjęcie. Tak, można wpaść na zdjęcie. <laughs> Także robimy zdjęcie. Yo! Czyli znowu jesteśmy w Seven Seas.
Siemano!
<laughs> Siemano. Już ostatnia, trzecia sesja przedwyjazdowa. Pokażę wam potem mniej więcej, jak to wszystko wygląda. I ruszamy później w drogę. Oto Łukasz. Łukasz opowie wam później o swoich tatuażach. <laughs>
Do zobaczenia.
Chcesz opowiedzieć dzisiaj o swoich tatuażach? Czy nie? Nie? Boli. <laughs> Spin już prawie gotowy. A, Valentin dzisiaj sobie leci też z żołnierzem, bo ogólnie w Seven Sins dziara się dużo amerykańskich żołnierzy. I bach. Dzisiaj w studiu się dosyć dużo dzieje, bo aż dziewięciu tatuatorów jednocześnie tatuuje klientów i między innymi jednym z chłopaków, którzy się dziarają, jest Łukasz. Siema Łukasz.
Cześć.
Co dzisiaj machasz? U Wiktorii?
Co tu robimy na lewej ręce? Rękaw mitologii słowiańskiej. Yy, tu mam słowianeczkę.
Tu mam takiego słowiańskiego wojownika, teraz robimy rusałkę, będzie jeszcze południca.
Pokaż jeszcze raz wojownika, bo już źle nagrałem. Dobra.
Teraz lecimy z rusałką, będzie jeszcze później południca.
I jak na rusałkę przystało, cyce są odkryte.
Oczywiście.
<laughs> Oczywiście. A później co?
Yy, czy prawa ręka, jako że jestem fanem Wiedźmina, no to na prawej ręce leciał Geralt.
O, cześć Geralt. Zajebiście.
No jestem też związany z klimatami takimi leśnymi, myśliwskimi, tam z drewnem ogólnie, więc jest jeleń w lesie.
No.
Pomiędzy no, połączenie czaszka jelenia, która pasuje i do lasu, i do Wiedźmina, bo może symbolizować Leszego, czyli jednego z ważniejszych demonów w tym świecie. Z tej strony jest czacha, po prostu, bo lubię. Chciałem sobie jedno wydzierać i tyle. Yy, dalsze plany są takie, żeby tu zrobić Władcę Pierścieni, a tutaj Dragon Balla.
No i piękne połączenie. Ja jestem fanem na przykład.
No, domyślam się.
<laughs> Bez kitu. Ale nie, nie, nie tylko Dragon Balla, co generalnie połączenia tych wszystkich motywów. I właśnie to, co mi się spodobało. Nie zawsze musi być tak, że jakiś tatuaż musi mieć jakieś wielkie znaczenie. Po prostu spodobało mi się stwierdzenie, bo lubię. <laughs> Mam czachę, bo lubię. Jeżeli coś lubisz, to nie szukaj w tym jakiegoś wielkiego motywu, tylko po prostu sobie to zrób. <laughs> Po prostu.
Dziarajcie się, nie, niech tuż będzie z wami.
I na to wszystko jeszcze dojechał Damian. Pokaż.
Nie no, ja po prostu w перчатке.
Pamiętacie ten tatuaż z Instagrama? Obróć. Ten tatuaż należy do Damiana. <laughs>
A po wakacjach wjeżdża druga łapa.
A co na drugiej łapce?
Ale nie zdradzimy, co na nim będzie.
Nie zdradzimy, to jest specjalny pomysł.
A. A tu jak widzicie, Wiking jedzie na nartach, jest kitesurfer, bo Damian pływa na kitesurfingu.
To, czekaj, fotkę mu zrobię.
Jest też e, ogórek, w sensie Volkswagen i tak dalej. No i przyszli chłopaki po zdjęcie. Pamiętajcie, że jak jestem w Seven Sins, <laughs> jak jestem w Seven Sins, to możecie wbijać po prostu po zdjęcie i nie wstydzić się, bo oni się wstydzili.
Stali klienci!
<laughs> Taka, patrzcie co tutaj <laughs> Spini namalował. Kiedy on to zrobił?
Trzy tygodnie temu. Na konwencję!
Trzy tygodnie temu. Wielkości znaczka pocztowego Juras. <laughs> Siema Juras! <laughs> Przyjechał Gubciu. Muszę wam też pokazać tą dziarę. Pokaż to.
No przecież już pokazywałem.
Już pokazywałem, ale na relacji. Dobre, co? Gubciu jest surferem.
Surfery.
W ogóle, taka ciekawostka. Pewnie jak ktoś tam wie, ktoś nie wie. Zanim w ogóle zacząłem trenować zapasy, to najpierw próbowałem jeździć do Kiekrza i próbować swoich siły na windsurfingu. <laughs> No, i razem z Gubciem w ogóle. Byliśmy na... Łe, właśnie. Byliśmy na obozie normalnie windsurfingowym. Razem. Na Półwyspie Helskim, na kempingu yy, Ekolaguna. Ekolaguna i co jest najśmieszniejsze? Teraz znów wróciłem do tej Ekolaguny. Gubciu całe lata, cały czas pływa. Ja oczywiście i to tam parę miesięcy popływałem i się skończyło. A, ale teraz po latach wróciłem na Ekolagunę i się uczę kitesurfingu w szkole Wake kropka p l. Pozdro dla was też.
No i dzień po tatuowaniu i dochodzimy na konwent. Jest stoisko Seven Sins.
Zawsze, nie?
O, Valentin!
O, siema.
Siemano! Siema!
Siemano!
Yo!
Właśnie nominowałem.
Siemano, co?
Właśnie byłem na scenie. Rzucisz to.
Siemanko.
Borys.
Zajebiście wyglądał na tym, na telewizorze.
Ale co? Nominowałeś?
Tak.
Jakiego dinozaura? Nawet nie wiem jakiego.
Ufam studio.
No. Tego pysk dinozaura. Oj, za dużo nie widać. Eksterna, wspierający. Pokaż to, pokaż tył. Taką ma koszulkę, pokaż te giry, Radek.
Dobrze, dobrze robisz.
Radek jest tak bezczelny, że se w gaciach zapierdala po, po, po całym konwencie, nie?
Kolego, kolego maski.
Jak mu brało. Poznajcie Gracjana, to Gracjan. To Gracjan, jak oglądaliście streama, to właśnie on wysłał propozycję siebie, żeby siebie podziarać. I to jest właśnie on. Siemano, Gracjan, opowiadaj teraz.
Siemano, wymyśliliśmy taką koncepcję, żeby było oryginalne, żeby nie robić następnej czaszki. Patrzcie na to. Tu jeszcze powinien mieć bluzę załączoną. Podejdzie tak do żyry, a tu jeszcze będzie ta bluza, nie? Infinity tattoo. <laughs> Tatuaż w tatuażu w tatuażu. Oni widzą to, że oni go widzą, oni widzą to, co jest, co jest za sceną.
Ta, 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 ta. Czekaj.
I widzą ten tatuaż, który już jest w tatuażu i jeszcze w następnym tatuażu.
Generalnie widzą to, co widzą i widzą to, co widzą w tatuażu.
Tak, tak.
<laughs> Coś takiego.
Chcieli
Show me your tattoo.
Oh, there's a Pomeranian sign.
Yes!
I got to see it.
That was not the person that was holding it earlier.
Chłopaki ze Stanów i Dragon Ball jest na całym świecie.
wykonaniu Seven Sins.
Seven Sins.
Vloga będzie pół godziny chyba trwał.
O! A tutaj to co w ogóle chłopaki są żołnierzami z U S A. You are soldiers, right?
U S soldier.
<laughs> Real soldiers. <laughs> Show me your tattoo, soldier. <laughs> By Valentin.
Best studio in Poznań.
Facts. Best studio.
Yes. Best.
Definitely.
Uh, which, which one, which one?
Seven six.
Seven Seven sins. Hands down.
Ah.
Yeah, I have to.
A to spinni, spinni.
There you go.
Wszyscy żołnierze się dziarają w Seven Sins.
You gotta hit the gym, bro.
Żołnierze ze Stanów się dziarają w Seven Sins. Darth Maul!
The eyes. The eyes.
Eyes, though.
Da, yeah.
On point.
Pamiętacie Bomfunk M C's Freestyla?
Pasza!
Przyjechał, przyjechał na, przyjechał na konwent.
Freestyla! Z Holandii!
<laughs> Tak jest. Elegancko. Jak masz na imię? Cyprian. Cyprian? Cyprian?
Cyprian, tak jest.
Cyprian. To jest Cyprian i oto gość, który jako pierwszy był pierwszym generalnie klientem Seven Sins Tattoo.
Tak jest.
Do zobaczenia na wideo. <laughs> Ja swoją drogą, to Cyprian to jest syn, jak masz na imię?
Tomka.
Syn Tomka. <laughs> Czajcie? I obydwoje się stari dziarają w Seven Sins. <laughs> Stari są podziarani w Seven Sins. Elegancko.
Pozdrawiam.
Patrz dookoła!
Sidor.
E?
Dawaj.
Patrz dookoła jest!
O.
Nie poszło, ale...
Kolejny dragon. Jest Son Gohan, jest Son Goten, jest Son Goku. <laughs> I jest, jak masz na imię?
Bartek.
Siema Bartek. Swoją drogą to logo już jest wszędzie. Dobrze pokazuję? I jest też Olek. A Olek nagrywa wideoblogi do Seven Sins Tattoo na kanał. No i po konwencie czas się pakować, szykować do wyprawy, a z tego wszystkiego zapomniałem wam pokazać, na czym skończyliśmy z moim tatuażem i z Danci tatuażem. Już wam pokazuję. Dżungla się szykuje. Znaczy szykuje. Dżungla prawie skończona. A tutaj co to jest?
No liście, bo to będzie liść.
A, początki. Jest gibon. Jest żmija jakaś. Jadowita. Zabija przeciwnika. <laughs> Jest kum kum kum. Rere kum kum. Może tutaj tak pod światło, żeby nic nie było widać. Jest jaguar. Pokażę jeszcze raz tego, tego żambulca. Dobra. A teraz jestem ja. Masz, pokręć. Nie będę opowiadał.
Nic nie widać.
Tylko na szybko. Bu, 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 bu. Kawałki gazet, które będą się rozpierniczały za samochodem.
Czekaj, nic nie widać.
Ale wszystko się jeszcze musi zagoić. Jest dosyć dużo strupków. To może w sumie lepiej kiedyś wam pokażę.
Pokaż ten nazad.
I na tym kończymy odcinek o tatuażu. Generalnie yy, dajcie dużo lajków, dużo komentarzy. Ja sobie zobaczę, czy tego jest dużo, bo jeżeli tak, no to to będzie znak dla mnie, żeby nagrywać więcej jak gdyby odcinków właśnie o tatuażach. I wtedy może poświęcę sobie dzień, dwa na przykład w miesiącu, w których mógłbym pojechać do Seven Sins i nagrać coś w stylu Miami Ink na przykład, pogadać z ludźmi, jaki tatuaż, dlaczego to robią, wiecie o co chodzi, taki lifestyle'owy odcineczek właśnie o tatuażach. Jeżeli chcecie też coś takiego zobaczyć, to zróbcie to, o czym przed chwilą powiedziałem. I tak jak mówiłem, idę pakować dupsko i ruszamy na wyprawę. Yo!